Dzień dobry Państwu. Nowe medialne doniesienia wskazują, że w Platformie Obywatelskiej toczy się już duży konflikt między Tuskiem i Trzaskowskim. Zapewne słyszeliście Państwo głośną awanturę, jaka wybuchła wobec nocnej prohibicji w Warszawie i porażki, jaką w tej sprawie odniósł sam Trzaskowski. Dziennikarka stacji T V N dwadzieścia cztery, pani Arleta Zalewska, ujawniła, że według jej informatorów to Donald Tusk dał zielone światło Marcinowi Kierwińskiemu na przeprowadzenie całej tej akcji sprzeciwu wobec prezydenta Warszawy. Co to oznacza? Że po tym, jak Trzaskowski przegrał wybory prezydenckie, praktycznie nie ma już dla niego miejsca w Platformie. Tusk znany jest ze swojej praktyki eliminowania rywali partyjnych, a obiektywnie Trzaskowski mógłby zagrażać jego pozycji. Przypuszczam więc, że pojawiające się plotki o nowej partii, której współtwórcą miałby być prezydent Warszawy, są jak najbardziej prawdziwe i Trzaskowski czuje, że wkrótce zostanie wypchnięty ze swojej partii. Nie ma też wątpliwości, że im bliżej wyborów parlamentarnych, tym sytuacja w Koalicji Obywatelskiej będzie coraz bardziej napięta. A co Państwo myślicie o całej sprawie? Czy Tusk zmusi Trzaskowskiego do odejścia z Platformy? Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Proszę także o pozostawienie pod filmem reakcji, subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Do usłyszenia ponownie.